Siema, dzisiaj druga część serii od 0 do pół miliona. No, niestety nam się nie nagrało, ale zdobyliśmy Anakilow, no i trochę tam pieniędzy. Z tamtej bazy poszliśmy, bo tam strasznie dużo elek wlatywało nam. Parę razy nas zabiło nawet. Znaczy w sumie, no to jakoś 3000 kratek od spawna było.
Koło spawna jest totalnie.
No i co, no idziemy szukać jakiejś dripstoniarki, drzewkarki. No i widzimy się, jak ją może znajdziemy. Nie wiem, może tu gdzieś pójdziemy. Pójdziemy może dla tym, no, Skybase'em. Może tutaj gdzieś będzie. Może gdzieś się będzie. O, jest drzewkarka. O to gdzieś pod spodem pewnie zrobimy tego. Dripstoniarkę gdzieś tam.
No, o, fajna jest, bo nie jest niszczona. Chyba ktoś ich używał, tylko są.
Ta, bo są tego, sadzonki. To są sadzonki. No to co, no to ja pójdę szukać miejsca na dripstoniarkę. No i co? No i widzimy się, jak znajdę miejsce na dripstoniarkę. Dobra, znaleźliśmy jakieś miejsce na tą dripstoniarkę. Może gdzieś tutaj je zrobimy. Ja tutaj może, no tutaj gdzieś o tu, odtąd gdzieś może dotąd. No to widzimy się, jak ją zrobimy. Dobra, jeszcze te ostatnie dripy muszę kupić. A więc dokupuję dripstone'y. Dokupuję. Tu stawiam szybko. No i co? No i dripstoniarka jest mała, ale zawsze to coś. Tutaj trzeba jeszcze to zalepić.
Jak to się dobuduje.
No, jak coś to się dobuduje może w tamtą stronę. Tam może nie, ale w tamtą już co. No i co? No i...
Teraz idziemy na górze. Drzewkarka.
A i tam u góry jest nasza drzewkarka. Tam gdzieś tam chyba. Tam albo gdzieś tam. Kordów wam nie pokażemy, bo przylecicie pewnie na alkę, coś takiego. No. No i co dalej można? No i co dalej? No i co dalej? No to teraz chyba idziemy awczyć, albo idziemy zbierać tam tę drzewkarkę. Po prostu idziemy zarabiać. I może dzisiaj pójdziemy na skałkę Netheru. Albo dajcie znać w komentarzach, czy chcecie filmy 20-minutowe czy 30-minutowe. No. Albo dawajcie też w komentarzach sposoby, jak można zarobić, bo nasz filmik, też wrzuciliśmy taki filmik, że trzy sposoby na zarobek. To była drzewkarka, dripstoniarka i skałka Netheru. Ale są o wiele, wiele więcej jest jeszcze sposobów. A więc dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli jeszcze. Byśmy przetestowali wasze sposoby zarabiania, jeżeli chcecie w ogóle zdradzić. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już na drzewkarce. Trochę nam to już wyrosło. Uzbieraliśmy cały szalker drewna i jeszcze dwa staki.
A będziemy teraz to sprzedać, no i idziemy po prostu farmić hajs. I później, jak mówiłem, może pójdziemy na tą skałkę. Skałkę netheru może pójdziemy. Dobra, mam 12 tysięcy. A więc jest coraz lepiej, coraz lepiej. Jest.
Oj, sorry.
Wyrzuć tego shulker boxa. Dzięki. No. To widzicie, co? Idziemy to jeszcze pozbierać. Znaczy ściąć parę razy. I widzimy się, jak zetniemy.
Ile shulker?
Z jeden, dwa shulkery. No i pójdziemy może na skałkę netheru, coś takiego. Jak widzicie, nazbieraliśmy dwa shulkery, całe, pełne. Idziemy teraz to sprzedać. A trzeba najpierw to wszystko teraz stąd wyciągnąć. Pierwszy shulker, teraz właśnie sprzedajemy. Pierwszy shulker, teraz drugi. O, 4000 mi ponad przyszło, doszło. No i 22 tysiące. No i co, no idziemy teraz się jakoś uzbroić, idziemy sobie kupić serca. I raczej pójdziemy na tą skałkę netheru. Idziemy właśnie szukać skałki netheru. Jestem teraz na spawnie. I co, zobaczymy się, jak będę jakoś blisko skałki, coś takiego. Dobra, jak widzicie, mamy jakąś... O, ale lagi mam. Jak widzicie, mamy jakąś skałkę netheru. Idziemy teraz do niej. I zobaczymy. Pewnie będą jakieś chłopy tam. Pewnie nas zabiją jeszcze. Nie wiem. Jakby nie te serca, to byś zginął dawno już. Ale laguje mnie. Tak mnie laguje w tym netherze. Może na nagraniu będą jeszcze większe lagi. W ogóle jakiś ostatni typek napisał w komentarzu: kup sobie jakoś, bo oślepnę. Na tego nie zrozumiałem. Dajcie znać, czy jest słaba jakość, bo chyba jest, ale to musiałbym to naprawić. Tam w YouTubie macie tego, w ustawieniach tam. Tepam. Ale laguje mnie! Tak mnie laguje. Dobra, to ja kupiłem Ender Chesta.
Nie już. Dobra, jak widzicie, mamy już mało skałki. Muszę ten ogień zmniejszyć. A, kwarc. Słaby drop, słaby. No, trzeba jeszcze kupić seta. Ale lagi mam strasznie. Dobra, idę odłożyć te rzeczy teraz do ECK. Dam to do szalkera, ok? Wkładaj do szalka mi tu. Szybko, szybko, żeby żadny typek nie wszedł. Już kupuję seta. Jak na razie byliśmy na skałce Netheru. Zdobyliśmy takie rzeczy z tej skałki. I kupiliśmy sobie seta 4-3. Żeby był lepszy. No i mieczyki. Znaczy no mieczyki takie 5-3. Jak na razie. No i to nam dropło, zmianka. To się zrobimy później z tego potki. Jak na razie spróbujemy iść klipować rynek. Coś takiego. No i widzimy się, jak coś dobrego sklipujemy. Niestety nie udało nam się nic takiego fajnego sklipować na tym rynku. Więc idziemy na skałkę Netheru i widzimy się na tej skałce już. Jak na razie nie damy rady iść na skałkę, bo coś się stało i jak wchodzi się do endu, w ogóle lagi są jeszcze, mam lagi. Jest limit slotów w piekle, a więc jak na razie nie wiemy, jak mamy iść zarobić, chyba pójdziemy na drzewkarkę. To co, no to widzimy się chyba na drzewkarce, coś takiego. No i jesteśmy teraz na drzewkarce. No i idziemy po prostu ścinać jak na razie to drewno. Dobra, nazbieraliśmy chyba 9 staków drewna, a więc rzuć mi teraz to drewno. Rzuć mi, dzięki, dzięki za drewno. Dobra, sprzedaj, będzie z tego jakoś może tysiak maksymalnie. No, dwa koła. 100 dolarów nam brakuje do 8. To jeszcze dokopię te. Ten stak jeden. Widzi, jak... No idziemy teraz nowej skałki, bo tam przed chwilą się na dwójki chyba biły. No, a więc zetnę to jeszcze drewno, wam pokażę, jak je ścinam. No i zobaczymy, jak znajdziemy jakąś skałkę. No, widzimy się, jak znajdziemy jakąś skałkę. A więc już jestem przy końcówce tego drewna. Drzewa, znaczy się.
Rzuć mi. Ja to sprzedam szybko. No i jak mówiłem, widzimy się już jak będziemy mieli jakąś skałkę. Na przykład ktoś zarobi... Dobra, tepam się do kolegi na skałkę już. A limit slotów w piekle jest tego. Nie można iść. No nie mogę iść. Dobra, idę na skałkę, bo jest tak... Nie, nie mogę. Cały czas nie mogę iść na skałkę. Bo jest limit. A więc nie wiem, kolega jak na razie jest na tej skałce. Później jak wróci, to mi da rzeczy z tego. Czekajcie, już on coś tam. Co się dzieje? Jak cię bije, a jakby się z nimi bić? No i nie, też mam takie lagi, od kiedy chciałem iść na tego. No to do tego netheru jak coś mówię wam teraz.
S, S, jestem spawn.
O, kolega właśnie spawna.
Dobra.
To. O, dobra, to idę na homa tam. I on się do mnie tepnie. I mi da te rzeczy do. Tepnij. Chciałem na strzał, jaki login? Chciałem na strzałkach iść, a ja tam hasło mam. Żeby nie podać widzom tego hasła. Tepłem. Boję się, żebym dwóch nie osób nie tepnął. A myślałem, że się dwie osoby tepły.
No to małe, no to.
Pałki?
No to są.
A dobra, ale pałki chyba są do ognioodporności? Nie są.
Nie, to jest do chyba każdego.
A nie, to jest chyba do przedłużenia.
Nie.
To jest chyba do przedłużenia.
Do siłki. Do siłki. Do siłki. A do przedłużenia chyba redstone jest.
Ta no. A ile w ogóle taka siłka, potka na siłkę? Jak coś, to będziemy wystawiać te potki, jak one będą w dobrej cenie. O 250. No. To chyba dobra cena, bo ja pamiętam jak kiedyś sprzedawało się, to po 180 chodziły. O to co, no to
Ale co gdzieś.
musimy chyba czekać aż tego. Aż będą jakieś miejsca w neterze, bo chyba dużo, dlatego jest ten limit, bo jest dużo osób w neterze możliwe, na skałkach.
No bo jakiś youtuber jest teraz bije bossa. Albo coś innego.
O, właśnie, boss, może bije jakiś super bossa, no.
Może bić.
Opa, spadłem na dół.
No i kolega spadł, okej. <laughs> S, S, S. No to co, no to widzimy się, jak będą jakieś jeszcze puste sloty chyba. W międzyczasie będziemy kopać jeszcze tą farmę tutaj. A co, no to widzimy się, jak będą te wolne sloty. A jak mówiłem z tą serią trapowania, czy, no, mówię to już chyba drugi raz, ale nie pamiętam. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście na tej serii trapowanie. W sensie, że będziemy tepać na przykład do trapa albo jakiś Nemos, jak będziemy mieli lepsze itemy. I więcej hajsu. No to dajcie tam znać w komentarzu. No i nie, dajcie jeszcze suba i lajka. Ale nie zmuszam, ale będzie mi bardzo miło.
Bo będziemy więcej nagrywać.
No, będziemy mieli większą motywację do tego, żeby nagrywać te filmiki. No.